Zapraszamy do relacji z Janowa Lubelskiego. Oto pomnik upamiętniający Tadeusza Kościuszko. Tutaj mogą Państwo zaobserwować rynek wraz z fontanną. Janów to miasto położone na pograniczu Roztocza Zachodniego oraz Równiny Biłgorajskiej. Jego powierzchnia to piętnaście kilometrów kwadratowych. Liczba mieszkańców to około trzynaście tysięcy. Zagranicznym miastem partnerskim Janowa Lubelskiego jest Beresteczko. Atrakcjami turystycznymi miasta Janowa są Kościół Jana Chrzciciela z wieku siedemnastego, zespół klasztorny Dominikanów, klasztor z lat tysiąc siedemset piętnaście dwadzieścia, dzwonni-, dzwonnica, brama przy kościele w Janowie Lubelskim, zalew o powierzchni czterdziestu hektarów, stadnina konia, Porytowe Wzgórze, ekspozycja kolei wąskotorowej, największy kompleks leśny w Polsce i ostoja konika biłgorajskiego w Szklarni. Zapraszamy do oglądnięcia prezentacji wykonanej przez nasz zespół dla S D R N T V Krzysztof Chmielnicki.